Witajcie w kolejnym odcinku z kariery menadżera w FIFA 22. Przed nami ostatni dzień okienka transferowego, podczas którego sprowadziliśmy m.in. Cristiano Ronaldo i Eriksena. I to było w ostatnim odcinku. Natomiast ten odcinek zaczniemy sobie od razu od spotkania z New York City. To jest ćwierćfinał Pucharu US Open Cup. Zobaczmy, jak wygląda w tym momencie nasz skład i wygląda on naprawdę dobrze. No mamy Eriksena, mamy Ronaldo na ataku, Ronaldo sobie zadebiutuje. Eriksen dostał ósemkę, jeśli chodzi o numery, Ronaldo dostał oczywiście siódemkę, tak to w tym momencie się prezentuje. Jeśli chodzi o środek pomocy, to tutaj wprowadzimy taką zmianę, bo Willock troszeczkę zmęczony. I myślę, że to by było na tyle. Dokładnie takim składem sobie wychodzimy na ten mecz, robimy rozbudowaną symulację i zobaczymy, jak nam pójdzie w tym spotkaniu, mając do dyspozycji dwóch nowych zawodników, dwa nowe, wielkie nazwiska. No, widzimy Messiego z dziesiątką, widzimy Ronaldo z siódemką. No, naprawdę ten skład wygląda teraz niesamowicie. No ale zobaczymy, jak ten mecz się potoczy i przede wszystkim, jaki debiut zaliczy Cristiano Ronaldo. Tego jestem najbardziej ciekawy, czy tutaj padnie jakaś bramka w jego wykonaniu. Tymczasem bramka pada w wykonaniu drużyny przeciwnej, drużyny z Nowego Jorku. No i nie zaczynamy tego meczu jakoś dobrze. Nasi przeciwnicy tutaj nas trochę dominują od początku. Przez chwilę Cristiano Ronaldo był przy piłce, to był jego pierwszy kontakt z piłką i teraz zobaczymy, no niestety dał sobie odebrać tą piłkę. Ale całkiem szybko tam biega Ronaldo, widzę. No zobaczymy, jak to się potoczy. Okej, był przy piłce przez chwilę, ale znowu strata piłki po naszej stronie. No i niestety wygląda to bardzo źle. Szczerze mówiąc, to nie do końca rozumiem, co się dzieje, bo naprawdę nas dominują nasi przeciwnicy i przede wszystkim strasznie są szybcy. No i to nie wygląda dobrze, bo na tym etapie meczu już przegrywamy 2-0. Wiadomo, jest jeszcze dużo czasu, ale trochę mnie martwi postawa naszej drużyny. Coś czuję, że tutaj musimy za chwilę przycisnąć porządnie, jeśli chcemy myśleć o awansie dalej. Oczywiście US Open Cup nie jest naszym priorytetem w tym sezonie. To jest puchar, który wygraliśmy w zeszłym sezonie, a w tym stawiamy przede wszystkim na MLS, żeby wygrać całą ligę. To jest nasz najważniejszy cel w tym sezonie. W tej chwili drużyna przeciwna atakuje. No i myślałem, że już będzie 3-0, na szczęście. Jak na razie jest 2-0 jeszcze. No ale robi się naprawdę niebezpiecznie. No i było blisko utraty kolejnej bramki, ale na szczęście tutaj nie wiem, czy to był spalony. Chyba był spalony. No i jesteśmy znowu przy piłce. Fajnie by było strzelić bramkę kontaktową pod koniec jeszcze tej pierwszej połowy. Zobaczymy, czy to się uda.
No ale to już raczej się nie uda, bo nasi przeciwnicy tutaj sobie rozgrywają tą piłkę bez problemu. Utrzymują się przy piłce. Okej, my ją teraz mamy, ale nie zdążymy już zrobić tej akcji. No słuchajcie, naprawdę nie wygląda to dobrze. Musimy przede wszystkim zmiany taktyczne wprowadzić, wydaje mi się. Zdecydowany pressing, troszeczkę zawęzimy naszą grę. Tutaj sobie tak zostawiamy, trochę tutaj zawężamy również w ataku. Zagęszczenie szesnastki znacznie większe, tutaj też trochę więcej. Zróbmy. No i co byśmy chcieli tutaj ewentualnie zrobić? Tych zawodników sobie damy na tę pozycję, niech grają troszkę wyżej. No i zobaczymy, jak to wyjdzie. Na razie tylko tyle. Mam nadzieję, że ta gra będzie wyglądać znacznie lepiej teraz. No bo szkoda by było odpaść w tym momencie. No mimo, że to nie jest nasz priorytet w tym sezonie, to jednak mam nadzieję, że ten mecz uda nam się wygrać i przejść do dalszej fazy, bo odpaść już w ćwierćfinale z takim składem, no byłoby naprawdę przykro. Ale widzimy, że nasi przeciwnicy naprawdę w tym meczu grają fantastycznie. I my sobie kompletnie w tym spotkaniu nie radzimy niestety. Szczęsny ma piłkę. No i co? Jak będzie wyglądała nasza kolejna akcja? No niestety piłkę tracimy znowu bardzo szybko. No fatalnie to wygląda. Nasza gra w tym meczu jest po prostu katastrofalna, naprawdę. I wciąż nie możemy odebrać tej piłki, żeby przeprowadzić jakąś porządną akcję. Nasi przeciwnicy robią z nami co chcą tak naprawdę w tym meczu. No teraz jest szansa w wykonaniu naszego zespołu. W końcu udaje nam się wyprowadzić jakiś atak, ale niestety tracimy piłkę po raz kolejny, no i niestety coś czuję, że może być tutaj bardzo ciężko. Nie, no to jest koniec. Nie rozumiem, szczerze mówiąc, dlaczego tak się stało. Dysponujemy fantastycznym składem. Myślę, że też całkiem fajną taktyką i kompletnie nic z tego nie wyszło. No, przykre to jest, ale w tym momencie już nic nie możemy zrobić. Oczywiście zmiany sobie wprowadzimy. Myślę, że można to ustawić w ten sposób. I tutaj ich zmienimy pozycjami. Czy jeszcze coś chciałbym wprowadzić? Niech wejdzie sobie Navarrete, może za tego pana. Podwyższymy trochę go tutaj na LPO. Ok. No, potrójna zmiana, która już kompletnie nic nam nie da. Oczywiście możemy sobie jeszcze tutaj w taktyce zmienić na nieustanny pressing i tutaj wszystko zagęścić maksymalnie. No ale odpadamy. To jest pewne. Ale tak jak mówię, na szczęście nie jest to nasz priorytet w tym sezonie, bo dopiero co ten puchar wygraliśmy ostatnio. No i skupiamy się przede wszystkim na MLS, to jest najważniejsze i tutaj naprawdę chciałbym odnieść zwycięstwo.
No ale mimo wszystko trochę szkoda. Trochę jestem zawiedziony postawą naszej drużyny. Może przynajmniej jakaś bramka pocieszenia na koniec tutaj wpadnie, no ale ciężko, naprawdę ciężko nam się gra przeciwko nim. No jest bramka pocieszenia Pepi, który dopiero co tak naprawdę wszedł na boisko, strzela. No a Messi i Ronaldo zawodzą, no nie strzelili żadnej bramki w tym ważnym meczu, jednak jakby nie patrzeć. Ronaldo w swoim debiucie też nie pokazał niczego ciekawego. Zobaczmy w ogóle oceny, jestem ciekawy. Ronaldo no ma najwyższą ocenę w naszym zespole, więc grał chyba całkiem nieźle. No ale niewiele to dało, niewiele to przyniosło. No ogólnie oceny mamy dosyć niskie. Fatalna ocena Navarrete, ale on grał tylko końcówkę. Zobaczmy, zawodnicy, którzy zeszli, no grali bardzo słabe spotkanie. No ale nasi przeciwnicy też nie mieli jakiejś wybitnej postawy, jak patrzymy na oceny. No po prostu przede wszystkim my tutaj zawiedliśmy na całej linii i graliśmy bardzo, ale to bardzo słabe spotkanie. Popełnialiśmy mnóstwo błędów. No i niestety te błędy kosztują nas awans. No ale na szczęście ocena zarządu wciąż jest bardzo wysoka, choć ona pewnie dopiero za chwilę spadnie, w związku z tym, że odpadliśmy. Zobaczmy tych naszych tutaj zawodników i widzimy, że Tanner Miller wygląda naprawdę fantastycznie. I słuchajcie, myślę, że to już jest dobry moment, żeby go przenieść do drużyny seniorów. Więc tak też zrobimy. A tego Conora Moore'a jeszcze sobie chyba tutaj zostawimy, bo on jeszcze zmienia pozycję. Więc przechodzimy sobie dalej. Aha, ja myślałem, że to jest końcówka okienka, bo mi się pomyliło, że to jest styczeń. Przepraszam was bardzo. Tutaj oczywiście jeszcze mamy cały sierpień do dyspozycji, jeśli chodzi o okienko. Zobaczmy, co tutaj mamy. Mamy możliwość już zmiany pozycji Moore'a, więc tak też zrobimy. Zmieniamy pozycję. Niestety to nie wpływa na jego ocenę ogólną. Pomyślmy, w co on mógłby tutaj iść. Myślę, że w defensywnego bocznego obrońcę. I na razie go tutaj jeszcze sobie zostawimy. To nas nie interesuje. Mamy jeszcze wiadomość od Millera. Okej, jestem pod wrażeniem twoich umiejętności, bo naprawdę on wygląda świetnie. Myślę, że od razu możemy go tutaj sobie dać na listę wypożyczeń oczywiście. Tak robimy. Okej, i na razie to zostawiamy w ten sposób. Przechodzimy sobie do meczu z DC United i robimy sobie tutaj szybką symulację, ale najpierw jeszcze wprowadzimy Pepiego za Ronaldo, który jest troszkę tutaj zmęczony. Pepi się dobrze pokazał w ostatnim spotkaniu, bo przynajmniej strzelił bramkę po wejściu z ławki. Szybka symulacja. No i w tym spotkaniu wygrywamy 2-1, strzelił bramkę Willock, strzelił bramkę Messi, z ławki weszli Smalling i Lopez, więc Cristiano Ronaldo przesiedział całe spotkanie na ławce. Pewnie nie był z tego faktu jakoś szczególnie zadowolony, no ale cóż. Ronaldo ma tutaj już 39 lat, więc naprawdę trzeba go już oszczędzać. Okej, cieszy się Miller z tego, że został wypożyczony. Okej, tutaj załatwiamy sprawę, przechodzimy sobie dalej.
Mamy ofertę za Willocka z Manchesteru City. No i słuchajcie, no nie możemy mu blokować drogi do Premier League, drogi do tak wielkiego klubu, biorąc pod uwagę, że to jest młody zawodnik z Anglii. Oczywiście będziemy negocjować i będę chciał za niego trochę większych pieniędzy. Tylko pytanie, ile ja będę za niego chciał. Myślę, że za niego no chciałbym co najmniej 60 milionów. Z tego co kojarzę, to kiedyś mieliśmy już tam za niego ofertę i ja chciałem chyba 65 milionów czy coś takiego. Ale tutaj no zgodzę się na 60 równe. A jeśli będą szli w górę z tą kwotą, to nawet może poniżej 60 troszkę się zgodzę. Na początek 62,5 miliona, zobaczymy co oni na to. Aha, od razu się nie zgadzają. Słuchajcie, ja byłem gotowy go sprzedać i uważam, że to wcale nie była taka oferta jakaś gigantyczna z mojej strony. No jestem trochę zaskoczony, bo ja spokojnie byłem w stanie go sprzedać tutaj. Chciałem, żeby on poszedł do Manchesteru City tak naprawdę, bo to jest bardzo dobra ścieżka kariery dla niego. I ja byłem w stanie jeszcze z tej kwoty zejść, nawet poniżej tych 60 milionów, ale skoro nie chcą, no to trudno. Zastanawiam się, czy jeszcze w ogóle chcielibyśmy jakichś transferów dokonywać w tym okienku, bo mamy wciąż naprawdę fajny budżet i fajnie by go było też wykorzystać. Tylko tak, środek pomocy wygląda dobrze, atak wygląda bardzo dobrze. Jedynie może obrona, to jest coś, co dałoby się troszkę wzmocnić. Środek obrony, może jakiś taki naprawdę dobry, doświadczony środkowy obrońca, który sprawiłby, że na przykład Felipe poszedłby po prostu na ławkę i byłby naprawdę mocnym naszym rezerwowym. To jest, myślę, coś, co fajnie by było zrobić i zobaczymy, jakich tutaj mamy na liście środkowych obrońców. Czy jest tutaj ktoś naprawdę mocny? Jest ten Savic. I to wygląda nawet ciekawie. To mogłoby być fajne wzmocnienie. Jest Koulibaly. To też mogłoby być bardzo fajne wzmocnienie. I jest Rafael Varane. To by było świetne wzmocnienie, bo on nie jest jeszcze aż taki stary. 31 lat to jest wciąż stosunkowo młody środkowy obrońca z bardzo fajnymi umiejętnościami, ale tutaj już może być problem z jego zarobkami i ogólnie z jego wartością. Więc ja myślę, że najbardziej tutaj ten Koulibaly by nam pasował. Tym bardziej, że my już kiedyś po niego szliśmy, a jego pensja tutaj jest naprawdę niewielka. Myślę, że to by się mogło udać. Ale zanim to zrobimy, to ja bym chciał jeszcze zobaczyć sobie tutaj nasze wytyczne. Przejść do środkowych, nie do środkowych obrońców, tylko tutaj, w tą wytyczną. Tutaj mamy doświadczonych zawodników klasy światowej i zobaczmy, jakich tutaj mamy środkowych obrońców. No tutaj to zdecydowanie nie wchodzi w grę. To musi być jednak ktoś słabszy. I pytanie, czy tutaj kogokolwiek takiego znajdziemy. No jest ten Ginter, ale to nie jest chyba to czego bym oczekiwał. Tutaj też nie. I czy ktoś tutaj taki będzie? Harry Maguire. No, podziękuję chyba.
No, Varane to byłaby świetna opcja, ale tak jak mówię, to już nie jest w tym momencie na nasz budżet niestety, więc wydaje się, że jedyną opcją sensowną jest właśnie Koulibaly i ta opcja tak naprawdę mi się bardzo podoba. Mam nadzieję, że się uda go do nas sprowadzić. To nam tak naprawdę wykorzysta praktycznie cały budżet, którym dysponujemy w tym momencie, ale to nic. Ja myślę, że jeszcze sobie w tym okienku zarobimy na właśnie takim zawodniku jak na przykład Willock, bo myślę, że jeszcze ktoś po niego się zgłosi pewnie i będzie gotowy zostawić trochę większe pieniądze niż Manchester City. Przede wszystkim nie obrazi się po pierwszej kontrofercie. Zaproponujmy 30 milionów, może trochę za dużo na początek, no ale widzę, że nie. Widzę, że oni chcą tutaj naprawdę dużych pieniędzy za niego. Więc dajmy nieco powyżej tutaj jego wartości, zobaczymy, co oni powiedzą. Oni wciąż chcą dużych pieniędzy. Więc damy tutaj 34 miliony, nieco ponad. Okej, oni wciąż się upierają na naprawdę sporych pieniądzach. No nie chciałbym płacić za niego więcej niż 40 milionów, bo też po prostu mnie na to nie stać. 37 800, zobaczymy, co oni na to. Okej, muszą to rozważyć, więc zobaczymy, co z tego będzie. Więc przechodzimy sobie teraz dalej. Przed nami spotkanie z New York City, z którymi graliśmy nie tak dawno i niestety przegraliśmy w bardzo ważnym spotkaniu, no ale to już jest przeszłość, nie ma co tego rozpamiętywać. Natomiast tutaj niestety ta propozycja od nich bardzo mi się nie podoba. Wracamy do oferty, którą już składaliśmy ostatnio i oni się tym razem na tą ofertę zgadzają, choć to jest bardzo dużo pieniędzy. Więc ja będę chciał tutaj trochę zaoszczędzić na jego kontrakcie. Mam nadzieję, że się zgodzi na znaczną obniżkę pensji. No, kluczowy piłkarz, co do tego nie mamy wątpliwości. Na 3 lata, albo nawet na 4 lata bym mu zaproponował kontrakt. On chce na 2, więc spotykamy się w połowie. Myślę, że 3 spokojnie, ok. Więc tu jesteśmy dogadani. Bez klauzuli jak najbardziej. No i zobaczmy tutaj, jak to się poukłada z pensją. Ja myślę, że 45 tysięcy plus niewielki bonus. I jesteśmy dogadani. Wiecie co, ten bonus nawet jest trochę za duży, patrząc na to, jakim budżetem my dysponujemy w tym momencie. 50 tysięcy bonusu. Myślę, że on się na to zgodzi spokojnie. No i fajnie, mamy naprawdę dobrego środkowego obrońcę. No i to jest naprawdę kolejny fajny transfer. Zobaczcie, jakich my transferów dokonaliśmy w tym okienku. Naprawdę duże, głośne nazwiska. I naprawdę też duże wzmocnienia, które dadzą naszemu zespołowi no bardzo dużo doświadczenia. I mam nadzieję, że to zaprocentuje. Tutaj go... Za kogo byśmy mogli sobie? Za Navarrete na razie i za Felipe. W ten sposób będzie ten skład się prezentował na ten moment.
Myślę, że prezentuje się naprawdę ciekawie. Słuchajcie, zastanawiam się jeszcze, czy Eriksen, no ale nie, chyba to nie jest piłkarz. Nie, zdecydowanie to nie jest piłkarz, który by się nadawał niżej. Obronę ma dobrą na przykład Willock, więc trzeba by to było zrobić w ten sposób. Zobaczymy, czy on może być środkowym pomocnikiem defensywnym. Może być. W porządku. Ferguson też by sobie poradził. Ale myślę, że możemy sobie zagrać w ten sposób, bo widać, że jak mamy tego środkowego pomocnika defensywnego, to jednak funkcjonujemy lepiej. Więc myślę, że tak sobie to poustawiamy na ten moment. Chciałbym tego defensywnego pomocnika jednak mieć, bo no potrzebujemy kogoś takiego w składzie ewidentnie. Za Azevedo może sobie wejdzie tym razem Pellegrini, za zmęczonego Eriksena Pomykal, za Albę wejdzie Lopez i takim składem z Koulibalym, który debiutuje, wychodzimy na New York City. I czy uda nam się zrewanżować z nimi? Niestety po raz kolejny przegrywamy. Willock strzela bramkę. To już jest drugie spotkanie Ronaldo i wciąż nie strzelił dla nas żadnej bramki niestety. No cóż, no nieciekawie trochę to wygląda w tym momencie, ale ja myślę, że ten skład po prostu musi się trochę jeszcze, wiecie, zazębić, to wszystko musi zatrybić, zadziałać, no bo jest tutaj dużo zmian jednak w tym składzie, jakby nie patrzeć. Mamy tutaj plan rozwoju Gumnego, on coraz ładniej się tutaj rozwija. Naprawdę to jest bardzo fajna ocena ogólna w tym momencie. Zobaczmy, czy coś zrobi szybciej. Nie, więc niech zostanie na tym. To nas nie interesuje. To też nas nie interesuje tak naprawdę. Ok, w porządku, lecimy sobie dalej. Mamy ofertę wypożyczenia Millera i to jest super oferta z Middlesbrough na 2 lata. Ok, jak najbardziej to jest fajna oferta, ja się zgadzam, mam nadzieję, że on również się na to zgodzi. Alba gotowy do zmiany pozycji, ja widzę już ofertę transferu za Pepiego. To jest coś, co nas boli trochę. Tutaj fajnie, że ta ocena ogólna idzie w górę. I tutaj pójdziemy sobie chyba w tym kierunku, ok. I zobaczmy, kto to się zgłosił po naszego napastnika. Borussia Dortmund i patrzcie, ile pieniędzy oni dają za Pepiego. To jest coś niesamowitego. Ile my możemy w tym momencie zarobić. Tylko słuchajcie, za ile my go sprzedamy? No, nie chciałbym przesadzić, bo zdecydowanie jest to transfer, który musi się wydarzyć. Niestety, ja uwielbiam tego zawodnika, uwielbiam Pepiego i chciałbym, żeby on został w naszej drużynie, ale to jest niemożliwe. Po prostu to jest moment, w którym on musi iść do Europy. My też dysponujemy naprawdę fajnym atakiem, więc poradzimy sobie. Ale myślę, że przynajmniej te 120 milionów chciałbym za niego. Na początek damy tutaj propozycję 128, zobaczymy, co oni powiedzą. 110. Okej. To wiecie co, 118 dajmy, zobaczymy, co powiedzą. Myślę, że mogą się na to zgodzić. Nie zgadzają się, 114. Dobra, ja dam jeszcze jedną kontrofertę. 116 milionów i jesteśmy dogadani. Myślę, że tutaj nie ma o czym rozmawiać. A jednak się na to nie zgadzają. Nie no, słuchajcie, to jest po prostu jakiś absurd. Przecież to była oferta wyższa o jakieś 1,5 miliona zaledwie. Dlaczego oni tego nie przyjęli?
Dla mnie to jest szok. Byli gotowi zapłacić 114 milionów, ale 116 już nie i nawet nie dali kontroferty. Dla mnie to jest po prostu absurd. I tak samo jak było z Willockiem, że Manchester City nawet nie dał kontroferty, tak samo tutaj z Pepim. No, ja naprawdę byłem gotowy obu tych zawodników sprzedać, ale w tym momencie, no nie, brak mi słów po prostu na to, co robią te kluby, nie? To jest dla mnie bardzo dziwne. No ale trudno, w takim razie oni zostają. Nie, wiecie co, chyba zrobimy sobie inaczej. Niech Pepi sobie zagra. Niech Pepi sobie zagra tutaj na lewym napastniku. Takim dosyć ofensywnym składem wyjdziemy i niech Ronaldo zagra. Mam nadzieję, że w końcu strzeli jakąś bramkę. Gramy z Atlantą United, zobaczmy. Wygrywamy 2-1, ale bramki dwie strzela Pepi, więc trzeci mecz Ronaldo i trzeci mecz bez bramki. No, widać bardzo ciężki ma start w tym klubie. My przechodzimy sobie dalej. Zobaczymy, czy będzie jakaś oferta. Lallana jak zwykle nie chce zmieniać klubu. Tutaj mamy ofertę. Ok, ja się na nią od razu zgadzam. Z Montrealu w porządku. I zobaczmy ten raport na temat Lindelofa. No to jest całkiem ciekawy zawodnik, ale my już mamy w tej chwili Koulibaly'ego, którego bardziej chcemy, bardziej potrzebujemy. Więc ok, przechodzimy sobie znowu dalej. Mamy ofertę za Burnsa. Z Toronto też od razu to chyba akceptujemy. Tak jest. Dobrze, więc lecimy dalej. Ja myślę, że do końca okienka jeszcze otrzymamy jakieś oferty za tych naszych młodych zawodników, jak Pepi, właśnie jak Willock. No i wiecie, no nie będę już tutaj tak bardzo chciał takich dużych kwot. Myślę, że troszeczkę mniejsze te kwoty zaproponujemy, ale i tak mimo wszystko uważam, że to jest absurd, że te kluby nie chciały jakoś więcej negocjować. Dla mnie to jest bardzo dziwne. No ale mniejsza z tym, słuchajcie, te ostatnie, ile tutaj już mamy? 2 tygodnie okienka? Tak, 2 tygodnie okienka nam zostały. Tutaj mamy też 4 spotkania i myślę, że to sobie możemy zostawić już na następny odcinek. Więc za dzisiejszy bardzo Wam dziękuję, no i do usłyszenia następnym razem.